Historie mogą być różne. Może być tak, że to wycofanie i lęk jest związane z ogromnymi, trudnymi doświadczeniami z domu, gdzie była ogromna krytyka, może nawet przemoc i wszelkie mówienie o sobie, mówienie o swoich emocjach, mówienie o swoich potrzebach związane jest z uruchomieniem automatycznych reakcji lęku. I, i ta osoba nawet, wiecie, zdaje sobie sprawę z tego, że, że ma takie wycofania, że, że ma problem z tym, ale no nie może nic z tym zrobić, no bo ciało jest wtedy jakby bardzo zas-, zasznurowane, układ nerwowy jest w, w takiej, takiej, w takim przetrwaniu i, no i to jest jedyna reakcja, jakie, jakie to ciało poznało, że mówienie o sobie, mówienie o swoich emocjach, mówienie o swoich potrzebach jest niebezpieczne. W związku z tym pojawia się właśnie taka reakcja automatyczna, która powoduje wycofanie się z, z komunikacji o swoich emocjach i potrzebach, albo nawet, wiecie, potem przeżywanie, jak już ktoś się odważy, że czy dobrze powiedziała, czy dobrze zrobiłam. Generalnie wycofanie jest jedyną bezpieczną reakcją dla rozumienia ciała i układu nerwowego. I to nie jest takie proste, żeby to zmienić i ćwiczyć, no bo taka osoba nawet no nie może się przełamać. To jest dla niej bardzo trudne, żeby się przełamać i cokolwiek powiedzieć. I oczywiście ćwiczyć, ale ćwiczyć nie opresyjnie, nie, nie wiecie, w takim, w takim mówieniu, o to jest proste, to po prostu zacznij mówić. Dla niektórych ludzi to nie jest proste i należy to uszanować w związku z właśnie z tą historią, którą mogą i tym bagażem, którą, którą mogą po prostu one nosić. Ćwiczenie w bezpiecznych warunkach, czyli ja zawsze mówię tak, dobry terapeuta, psycholog, coach, który, który właśnie stworzy takie bezpieczne warunki, gdzie układ nerwowy będzie się uczył, że może mówić, że może ta osoba mówić, że może się wyrażać, że może mm, powiedzieć i nic nie, nie będzie skrytykowana, nie będzie oceniana, nie będzie żadnej kary, żeby układ nerwowy powoli zaczął się um, oswajać w tym, że to jest bezpieczne. Najpierw to jest bezpieczne y, i mógł w bezpiecznych warunkach y, się wyrażać. I te bezpieczne warunki to oczywiście nie jest tylko terapeuta, czy nawet grupa jakaś samo, samopomocowa, to może być przyjaciel, przyjaciółka, mama, chociaż jeżeli to jest związane z rodzicami, ten lęk, no to może niekoniecznie, ale ktoś, kto będzie słuchał, nie oceniał, będzie uważny, będzie dawał dużo empatii, gdzie będzie chciał właściwie słuchać i nie oceniać, tylko po prostu słuchać i przyjmować. I to są właśnie bezpieczne warunki, czyli taka prawdziwa relacja, bo w momencie, można powiedzieć, trochę być może traumy relacyjnej, nie chcę tu diagnozować bez, bez sprawdzania, ale może tak być. Jest to najszybsza droga, bezpieczna relacja, gdzie w relacji układ nerwowy i ciało będzie się uczyło wypowiadania się. I słuchajcie, ja miałam też duży problem z tym, ja też mówiłam na ostatnim live'ie to, że miałam duży problem z tym, żeby mówić i ja w ogóle nie mówiłam. Ja jak zaczynałam, znaczy bardzo chciałam mówić, tak, no bo coś przeżyłam i chciałam, y, chciałam się dzielić tym, na początku dzielić i, i nawet to nie szło w kierunku takiej pracy pomocowej, ale chciałam się po prostu dzielić. I ja bezpieczne warunki znalazłam przez przypadek, bo ja po prostu trafiłam do grupy Toastmasters, gdzie się uczą, gdzie uczono przemawiania, gdzie no, są występy publiczne. I, i tam powoli, krok po kroku, zajęło mi to trzy lata, nauczyłam się przemawiać publicznie, nauczyłam się nie bać przemówień publicznych, nauczyłam się wyrażać, wyrażać swoje zdanie. Moje, moje ciało w tym wspierającym środowisku, które nie oceniało, które pomagało, które było bardzo empatyczne, które wspierało, które uczyło informacji zwrotnej, że ta informacja zwrotna nie jest zagrażająca, no, spowodowało między innymi, że jestem w tym miejscu, w którym jestem. To były moje bezpieczne warunki, bo um, <clears throat> terapia, owszem, byłam na wielu terapiach z różnymi terapeutami, tam, um, tam uczyłam się w ogóle sięgać do siebie, um, mieć refleksję, uczyć się rozwiązań. Natomiast to jest jeden na jeden, a ta grupa publiczna dała mi te bezpieczne warunki do tego swobodnego no, pokazywania się, tak, nie bania się oceny, rozumienia siebie, że mam prawo do jakiegoś zdania. I dużo też mi pomógł oczywiście rozwój, wiedza, czytanie, żeby rozumieć, jakie mam schematy, jakie mam mechanizmy obronne. I to wszystko mi pomogło jak gdyby coraz bardziej siebie rozumieć i wiedzieć, z czym mam pracować, co jest we mnie wrażliwe, co nawet zostanie we mnie wrażliwe, bo zawsze, zawsze mówię, że hejt i agresja bierna, przemoc będzie we mnie wrażliwa i obojętnie co się... I nawet już z tym nie będę walczyć, ja po prostu przyjmuję fakt, że ja mam ogromne uwrażliwienie na tym punkcie. Zresztą no, widzicie, jaki jest u mnie rodzaj treści. <clears throat> Więc to jest na to pytanie, żeby poszukać bezpiecznej relacji, która, która będzie mogła pomóc pokazać układowi nerwowemu, że to środowisko jest wspierające i to mogą być naprawdę różne, różne, ta, nieważne jakie, ważne, żeby po prostu to było, było wspierające, żeby tam po prostu człowiek się czuł bezpiecznie. Druga rzecz to oczywiście To jest bardzo ważne, ważne zrozumienie, że w związku z tym, że my jako dzieci, jeżeli mieliśmy trudne środowisko, a z reguły jest tak, że dziecięce środowisko no, było takie, jakie było, czyli nie było wychowania w akceptacji emocji, mówienia o, o emocji. Dzisiaj była nawet taka dyskusja, bo tam podałam te statystyki na temat tego, ile jest komunikacji pośredniej, ile jest bezpośredniej, ile jest przemocy w komunikacji i podawałam też statystyki i tam padło pytanie, że nikt nas tego nie nauczył i to prawda, nikt nas nie uczył dobrej komunikacji. Z reguły rodzice nie rozmawiali między sobą, ale jak rozmawiali, to, to były kłótnie raczej, to była tam dużo biernej agresji. No, no teraz właściwie się mówi o komunikacji, nie przedtem. W związku z tym, no, skąd my mieliśmy wziąć te wzorce? Nie mieliśmy dobrych wzorców, więc my nauczyliśmy się najczęściej manipulować, być bierno-agresywnymi, wycofywać, milczeć, robić fochy, złośliwości. No takie mamy z reguły wzorce, najczęściej tak wyglądały domy. I, no i, no i nie mamy tej komunikacji w sobie, nie mamy y, też akceptacji do naszych emocji, w związku z tym jest duża trudność przyjmowania emocji, bo te emocje, w ogóle kontaktu z emocjami, tak, bo bardzo często ludzie nawet, no jak ci, ci którzy się zas, zaczynają i zajmują roz, rozwojem, no to zaczynają rozumieć, że te emocje są ważne, że dobrze mieć z nimi kontakt i, i zaczynają coś z tym zrobić, ale z reguły większość ludzi po prostu żyje, tak? Oni się nie zastanawiają, co czują. Przychodzą, pracują, no jakby nie zastanawiają się nad tym, co się dzieje w, w ich wnętrzu i czasami się może wydawać, że im tak jest dobrze, co niekoniecznie, bo nie wiedząc, co się z nimi dzieje, mając jakąś pustkę, mając trudne emocje, mając, mając stres, radzą sobie w sposób bardzo destrukcyjny, na przykład używkami, scrollowaniem internetu, pornografią, netflixowaniem i w ten, czy nie wiem, zajadaniem emocji, tak? Czyli nie, nie wiedząc, że problem jest z przeżywaniem emocji, mają te problemy i bardzo często też minimalizują, co ty gadasz, ten rozwój, tak? Albo jaka psychoterapia, jaka psychologia, a gdzieś tam właśnie jest problem z tymi destrukcyjnymi mechanizmami niekonstruktywnymi radzenia sobie z emocjami. Ale rzeczywiście jest duża trudność przeżywania tych trudnych emocji. Trudnych emocji to mam na myśli takie, które, bo wszystkie emocje są jakby dobre, tak? I emocja jest krótkotrwałą reakcją fizjologiczną naszego organizmu, która ma przepłynąć i jest najczęściej, znaczy ma za zadanie informować nas i kierować i mówić nam, co my teraz potrzebujemy, co się właściwie teraz stało, czyli to jest taki sygnał dla nas. Natomiast <clears throat> bardzo często W związku z tym, że były trudne, nie było kontaktu z tymi emocjami jako dzieci, my mamy trudność przeżywania tych emocji. Emocje, które są niewygodne i które są nieprzyjemne w odczuwaniu. <clears throat> No słuchajcie, jak się idzie do dentysty, no to to nie jest za przyjemne wydarzenie dla większości ludzi, tak? Ale wiemy, że my tam mamy iść i im częściej chodzimy, to to wydarzenie po prostu staje się normalne. A jeżeli ktoś miał na przykład jakieś złe skojarzenia z, ze stomatologiem z dzieciństwa, no to dla niego to jest stres, ogromny strach, bo jest przekonanie, bo już jest reakcja automatyczna e, związana ze stresem, z lękiem i, no i unikaniem tej sytuacji. Podobnie jest z emocjami. Jeżeli no, mieliśmy bardzo y, trudne emocje w dzieciństwie, to jeżeli one były nieprzyjemne, jeżeli nikt nas nie uczył, jak przeżyć taką emocję, co ona dla nas znaczy, jak mamy ją rozumieć, no to my, to organizm nauczył się traktować te emocje jako zagrożenie, tak? Więc, więc nauczyliśmy się wypierać, dysocjować w trudnych sytuacjach, unikać. No tego się nauczyliśmy w związku z tym, gdy pojawia się w końcu jakiś rozwój, my w końcu zaczynamy dopuszczać do siebie emocje, a wszyscy gadają, tak, przeżyj, tu uwolnij, no to my chcemy nauczyć się tego przeżywać, a właśnie o to chodzi, żeby robić to stopniowo, żeby nie, nie doprowadzić do takiego szoku naszego organizmu i układu nerwowego, że nagle my tutaj będziemy czuć wszystko, tak, tylko w bezpiecznych warunkach, tyle ile możemy, tyle wpuszczamy tej emocji, aż nasz organizm po prostu poczuje się bezpieczny i uzna, okej, mogę to przeżyć. I podobnie jest właśnie z tym lękiem przed, przed tym, przed konfrontacją, tak? No my nie konfrontujemy, bo boimy się tych emocji. Lęk nas wycofuje, bo nie chcemy czuć tego lęku. Jest takie koło, tak? Bo z jednej strony nie wchodzimy w konfrontację, bo boimy się lęku i czujemy ten lęk już przed tym, co się nie wydarzyło, czyli eskalujemy jeszcze emocje myślami. Bo właśnie to jest bardzo ważne, żeby zrozumieć, że sama emocja trwa od kilku sekund do kilku minut. To my eskalujemy myślą, um, o Boże, coś się stanie, ktoś mnie zhejtuje, ktoś mnie oceni i no, jeszcze bardziej eskalujemy tą emocję do takiego poziomu, który dla nas wydaje się wówczas rzeczywiście zagrażający. Zamiast okej, zobaczyć, czuję lęk, widzę ten lęk, odczuwam go i puszczam, tak? Niech sobie on tam przepłynie. To oczywiście to jest czas, żeby się tego nauczyć. I najpierw po prostu nauczyć się odczuwać tego lęku i poszerzać zakres odczuwania tego lęku, czyli poszerzać jak gdyby wytrzymałość, nie wiem, czy to jest dobre słowo, wytrzymałość na odczuwanie tego lęku. I w, w, w konsekwencji, jak my nauczymy się odczuwać lęk i nie będziemy uciekać przed tym lękiem, to będzie nam się łatwiej później pomagało nam mierzyć z różnymi sytuacjami.